I chyba stał się cud, bo mam chyba pierwszą monetę. Tam w tym dole. Nawet ją spróbuję pinpointerem wyjąć. O, o. Tak, słuchajcie, minęło parę dni. Były mrozy, był beton, był śnieg, było dużo śniegu. Tak jak wam tam mówiłem na którymś tam, nie pamiętam do tyłu, czy na transmisji tej mojej, czy na czymś tam. Ale wystarczyło 3 dni z wiatrem i deszczem. I zobaczcie, zostało tylko wspomnienie. Fakt, że na łące jest woda, stoi, na polu to w ogóle jest bagno. W dziurach to się momentalnie zbiera woda. A ja wróciłem na te łąki, bo jest jeden plus tego śniegu, że powiem wam, że on przychlastał trochę tą trawę. Widzicie, jak ona jest położona? Tam dalej tak wysoko jeszcze stoi, ale tutaj tak fajnie się położyła. Jakieś tam śmieci wchodzą. Pierwsze coś okrągłe, nie wiem co to, czy to kapsel. Kurde, czy to kółeczko jakieś, obrączka może. Tak, chciałoby się. Niemniej jest kółeczko. Co to jest? W słońcu wam pokażę. No, jakieś kurcze, powiem wam. Nie wiem, co to jest. Na pewno nie pierścionek. Chociaż powiem wam, że tak jakoś dziwnie to wygląda. Poczekajcie chwilę. Wszystko jest w błocie, w bagnie. Będzie dzisiaj ciężko, no ale już się tak chciało wyjść, że ja nie mogę. W teren. Nie, powiem wam, że to jest jakieś kółko z taką wypustką. Ale ani to obrączka, ani to podkładka. No dobra. Także widzicie, jest jakieś coś. Już myślałem, że moneta będzie, no szkoda. Lecimy dalej, nie? Normalnie powiem wam, że wiosnę poczułem. Ale nie w fantach chyba. Chociaż tu mam jakieś kółeczko, widzę. Za grube mi to na monetę wygląda. I to nie będzie moneta. Kurczę. Zwykła podkładka jakaś. Może niezwykła, może z monety. Nie.
Podkładka. Dobra, lecimy dalej. Tak, widać, pogody już nie ma. Jestem tutaj koło plombowego pola. Zielone, posiane widać. I chyba stał się cud, bo mam chyba pierwszą monetę. Tam w tym dole. Nawet ją spróbuję pinpointerem wyjąć. O, o. Tak. Co to jest? Co to jest? Czyżby O, jest Weimarek. Piątka z Weimara. Weimarskiej Republiki. <laughs> Nie z Weimara. Mamy tutaj. Fajnie, że się trafiła, chociaż była głęboko i taki sygnał był, jak ja to mówię, nie do kopania, nie? 35. Pozdrawiamy. Oczywiście, jakieś dziwne przebarwienia. Ale fajnie, że jest pierwsza moneta. Być może to jest ostatnia moneta dzisiaj. O, powiem wam, długo chodzę, długo. W tym lasku same śmieci, butelki, kapsle, puszki. Nie ma sensu wchodzić, także lecę dalej. A, będzie guziczek jakiś, widzę. Patrzcie, jak woda napływa.
Od razu, teraz patrzmy, co za guzik. Płaski czy nie płaski, czy zwykły. Zwykły chyba cywilny guzik. Wszystko w tej ziemi. Niestety. Liczyłem na Prusaka. Ale się przeliczyłem. No dobry i guzik, powiem wam, bo wszystko zaklejone jak normalnie tym gliną. Także nie będzie Prusaka. Na pewno. No dobra, lecę dalej. Tym razem jakiś kawałek mam klamerki. O, nawet jest ten. Nawet się zachował ten bolczyk. Ale ostry jak widzę, jak igła. A, już się złamał. Heh. To jest jakaś niekompletna ta klamerka. Ale dobra, jest klamerka, można powiedzieć. Tak sobie patrzyłem na pole. To jest akurat obsiane też, ale zobaczcie, co się dzieje. Jakby chciał na pole wejść. Błoto niesamowite jest. Dobra, no co ja wam powiem? Lecę dalej, nie? W poszukiwaniu kółek. Na razie.
No słuchajcie, jest jakaś rzecz, która pobudziła moją wyobraźnię. Jest tutaj. Tylko tak, czy to moja wyobraźnia, czy to coś... To coś chyba, to coś będzie jednak. Ale patrzcie. Co to? Dziurka od klucza, tak? O, ale ładne. Patrzcie się. No. Kurczę, powiem wam tutaj w krainie dzików, bo tutaj te dziki nagrywałem kiedyś z drona. Zobaczcie, jakie ładne rzeczy. Dziurka od klucza. Z jakimiś tam motywami. No i zobaczcie, tutaj w takich trawach, nie? Kto by pomyślał? Ani tu domu nie ma, ani nic. Ani śmietnika, tylko po prostu o, takie coś wyszło. Zaraz sprawdzimy to miejsce. Mam nadzieję, że dziki mnie słuchają. Dobra. No. No nie ma nic więcej. Zaraz będę w ogóle kończył. Ale jeszcze chwilę może się tu poszwendam, nie? Dobra, słuchajcie. Uważam, że muszę już skończyć dzisiaj, bo i tak nic nie wychodzi. Tak sobie założyłem, że te trawy sprawdzę, co śnieg je położył. No i sprawdziłem. Było to, co było. Jak zwykle mówię, że do tyłu patrzę i nic nie widzę. <laughs> No jeden moniak i ten kawałek od tego. Od szyldu z klamki, z tą dziurką, czy co to było takie zdobione. No i tak patrzę, że chyba nie będzie z tego filmu, także może będzie druga część, może nie. Zobaczę jeszcze, ile z tego wyjdzie, także dziękuję za to, że oglądaliście, jakby co, i oczywiście jak zawsze pozdrawiam wszystkich i do następnego filmu albo następnej części. Cześć.